Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy mini pizzę z ciasta francuskiego. Mam tutaj gotowe ciasto francuskie. Należy ciasto odwinąć z papieru i pokroimy na kwadraty. Mam cztery łyżki pikantnego keczupu i piętnaście deko sera żółtego. Ciasto francuskie smarujemy keczupem i posypiemy serem. Jest to ekspresowe, szybciutkie i smaczne. Ja pokroję na takie mniejsze kwadraty. Możemy pokroić na romby, ale ja pokroję na kwadraty. A ser zetrę na tarce o dużych oczkach. Mini pizzę będziemy piekli około dwudziestu minut w stu dziewięćdziesięciu stopniach. Ciasto francuskie wymaga dłuższego, przepraszam, wysokiej temperatury do pieczenia. Przełożymy na blaszkę i będziemy piekli. Jeżeli byśmy chcieli, możemy tutaj dodać wędliny. Kroimy na kwadraty. I tak przygotowane ciasto z papierem przekładam do formy i wędruję do piekarnika. Każdy ma inny piecyk, w moim przypadku około dwudziestu minut w stu dziewięćdziesięciu stopniach. I tak oto mini pizzę z ciasta francuskiego mamy upieczone. O ile Państwu podoba się mój przepis, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Mini pizza z ciasta francuskiego.